Czy słyszałeś kiedyś o stworzeniach tak potężnych, że nawet sami bogowie nie odważyliby się im stawić czoła? Dziś przeniesiemy się w głąb słowiańskiej mitologii, gdzie strach miał kształt, pazury i imię. Przygotuj się na spotkanie z bestiami ze wschodu, istotami tak przerażającymi, że nawet Perun, bóg piorunów, unikał nazywania ich po imieniu. A jeśli lubisz takie historie, pełne starożytnych legend, epickich bitew i sekretów z czasów starożytnych, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. W ten sposób nie przegapisz żadnych mrocznych opowieści, które wciąż mamy do ujawnienia. Teraz weź głęboki oddech. Wkraczamy w świat, w którym nawet bogowie drżeli. Pochodzenie pierwotnych bestii. Zanim pojawili się królowie, królestwa, a nawet wschody i zachody słońca, istniał tylko chaos. Nie był to hałaśliwy chaos jak w bitwie, ani gorący jak ogień. To był ciężka cisza, starożytny, zimny, pustka rozciągająca się we wszystkich kierunkach. W tej pustce zaczęły się poruszać tajemnicze siły, jakby sama nicość próbowała wymyślić jakąś formę bytu. I właśnie w tym burzliwym śnie wszechświata oni wyłonił się. Pierwsze stworzenia. Pierwotne bestie. Nie urodzili się jak my, ani nie zostali stworzeni przez bogów ze szlachetnymi intencjami. Wykiełkowało braku równowagi między siłami, które ukształtowały świat, światłem i cieniem, porządkiem i chaosem, ziemią i wiatrem. Podczas gdy bogowie wciąż formowali się wysoko w gwiazdach, te stworzenia już kroczyły lub czołgały się przez ciemność. Były ogromne. Ale nie tylko pod względem wielkości, pod względem obecności. Wyobraź sobie, że patrzysz na coś, czego twój mózg nie potrafi zrozumieć. To właśnie czuli pierwsi ludzie, gdy wiele wieków później znajdowali olbrzymie ślady stóp lub słyszeli krzyki odbijające się echem w dolinach. Niektórzy mieli tysiąc oczu, inne były zrobione z żywy dym, inni wydawali się być częścią góry i ruszali się tylko wtedy, gdy chcieli kogoś zmiażdżyć. Ale wszystkie miały coś wspólnego. Nie należeli ani do świata żywych, ani do świata umarłych. Powiedzieli, że jeden z nich, nazwał Skrywat, był tak duży, że jego ciało stanowiło kręgosłup pasma górskiego na wschodzie. Inny, ten budzący strach Jaga Woda, pływał w starożytnych bagnach i był zrobiony z mchu, błota i poczerniałego ciała. Gdziekolwiek przechodził, życie umierało. Były też zwierzęta w powietrzu, takie jak wieczny wilk, wilk wiatru, którego wycie mogło powalić całe lasy. Te bestie wędrowały bez celu. Nie chcieli zniszczyć świata, ale nie chcieli go też oszczędzić. Oni po prostu oni byli. Jakby świat wciąż się dostosowywał, a te stworzenia były błędami, nadmiarem, surowymi śladami stworzenia, których sami bogowie nie mogli wymazać. Dlatego, gdy pierwsi słowiańscy bogowie zaczęli kształtować świat, tworząc rzeki, niebo, góry i pory roku, obecność zwierząt stała się problemem. Wtrącali się. Stawali na drodze.
Zniszczyli wszystko, co się narodziło. A co gorsza, nie wykonali żadnego boskiego rozkazu. Nawet Perun, bóg piorunów, mimo całej swojej potęgi, nie był w stanie ujarzmić żadnego z nich. Nawet Weles, władca podziemnego świata, nie zdołał ich uwieść swoimi mrocznymi obietnicami. Nawet Mokosz, bogini ziemi, nie potrafiła zasiać harmonii w ich sercach. Jako feraśnie rozumieli, co jest dobre, a co złe. Nie znali żadnych ograniczeń. Nie uznawali władzy. Z czasem bogowie zrozumieli, te stworzenia nie należą do świata porządku. Ale ich też nie dało się zniszczyć. A co jest najstraszniejsze? Oni wiedział, że... Wiedzieli, że byli starsi od samej idei kontroli. Dlatego legendy głoszą, że bogowie w tajemnicy stworzyli ukryte więzienia, w miejscach tak starych i zapomnianych, że dziś pozostały po nich tylko ruiny i cisza. Ale czy te więzienia jeszcze wytrzymają? Po tym, jak bogowie zdali sobie sprawę, że pierwotne bestie nie można było zniszczyć, między nimi wisiała wątpliwość. Co zrobić z tym, czego nawet niebiosa nie mogą pomdrugeścić? Wtedy to z ciemności wyłonił się Bóg ze śmiałą propozycją. Nie był typem, który świecił na niebie. Nie był zrobiony ze światła ani piorunów. Przybył z dołu. Z dołu. Z tego, co istnieje pod stopami świata. Jego imię brzmiało Weles, strażnik cieni, Bóg zmarłych, władca zapomnianych krain. Kiedy Perun, Bóg piorunów, wywyższał się na niebie, Wells obserwował to w milczeniu. Znał ciszę śmierci. Wiedział, jak rzeczy zachowują się w ciemności. I przede wszystkim zrozumiał, że nie wszystko musi zostać zniszczone. Niektóre siły po prostu trzeba odizolować. Następnie Wells przedstawił innym bogom pomysł, który wywołał dreszcze nawet na niebiańskich tronach. Zabiorę te stworzenia do mojego królestwa. Stworzę bramy, które nigdy nie otworzą się same. Zapieczętuję terror w głębinach, gdzie nawet światło nie odważy się stąpać. Bogowie zawahali się. Powierzenie najniebezpieczniejszych stworzeń we wszechświecie Bogu cienia wydawało się szaleństwem. Ale nie było innego wyjścia. I tak rozpoczęło się jedno z najciemniejszych przedsięwzięć w historii boskości. Weles szło jeszcze głębiej niż kiedykolwiek wcześniej. Niższe niż podziemne rzeki. Niższe niż korzenie świata. Tam, gdzie ciepło zamienia się w lód, a czas staje w miejscu, stworzył to, co śmiertelnicy później nazwą nie ma, Królestwo Umarłych, ale także Królestwo Zapomnienia. W centrum N A V Weles podniósł siedem bram, każdy wykuty przy pomocy starożytnej magii, nie z żelaza lub kamienia. Bramy te zbudowano z kości wymarłych stworzeń, łez bogów i fragmentów samego czasu. Każda brama miała symbol. Pieczęć. Zaklęcie, które mógł wypowiedzieć tylko sam Weles. I tam, za tymi bramami, zamknął pierwotne bestie.
Nie bez wysiłku. Nie bez bólu. Stworzenie zwane Skrywat, który swoim ciałem utworzył góry, stawiał opór przez siedem dni. Ten wieczny wilk, wilka wiatru, trzeba było oszukać. Weles zamienił się w mgłę i poprowadził go do zamkniętej komnaty, zanim wilk zauważył sztuczkę. A co najgorsze, bezimienny cień zwany Bezmienny szepnął coś do ucha Welesa. Coś, czego nikt nie wie, co to było. Od tamtego dnia lewe oko Boga nigdy już się nie otworzyło. Po ukończeniu pracy Weles zapieczętował bramy swoją własną esencją. Część jego duszy, jego mocy, była uwięziona w każdej pieczęci. To była wysoka cena. Ale wiedział, świat musiał trwać. Przez jakiś czas panował spokój. Bogowie odetchnęli z ulgą. Udało się opanować chaos. Świat zaczął rozkwitać. Rzeki płynęły. Lasy się rodziły. Pojawili się ludzie. I wreszcie wszystko wydawało się być pod kontrolą. Przebudzenie zmory, pani koszmaru. Przez stulecia bramy do podziemi zbudowane przez Welesa pozostawały zamknięte. Świat rozkwitał na powierzchni i nawet bogowie stopniowo przestali mówić o uwięzionych bestiach. Jednak żadne więzienie nie trwa wiecznie. Zwłaszcza, gdy mury rzeczywistości zaczynają po cichu pękać. W środku nocy, zapomnianej przez czas, gęsta mgła uniosła się nad polami. To nie była zwykła mgła, nie pochodziła z rzek i nie była spowodowana zimnem. Wyglądała jak narodzony z koszmaru, gęsty, duszący, przesiąknięty snem i strachem. Zwierzęta ucichły. Drzewa przestały się poruszać. Ludzkie marzenia zaczęły się zmieniać. I tak to jest zmora, obudziłem się. Dokładnie nie wiadomo, jak ona uciekła. Być może wada uszczelnień Welesa. Być może jakiś nieświęty rytuał odprawiany przez głupich ludzi, którzy przywołali więcej, niż rozumieli. Albo może nigdy nie zostało całkowicie zamknięte. Zmora nie był zrobiony z mięsa. Nie chodziło jak inne zwierzęta. Ona unosił się między światem snów i światem żywych, w postaci zakapturzonej kobiety, z długimi włosami przypominającymi korzenie i oczami wyglądającymi jak dwie ciemne dziury w tkaninie nocy. Zadzwonili do niej dama koszmaru. I był ku temu powód. Zmora nie atakowała miast. Nie ryczała i nie niszczyła. Ona wyszeptał. Wchodził w ludzkie sny. Wybierał wioskę, dom, łóżko. I zaczęło się siać szaleństwo. Rodzice obudzili się i nie rozpoznali swoich dzieci. Kobiety śmiały się, wpatrując się w przestrzeń, a po kilku godzinach wskakiwały do głębokich studni. Dzieci zasnęły i już się nie obudziły.
Ona się tym żywiła, czysty strach, niepokoju, udręki. Im więcej strachu wzbudzała, tym stawała się silniejsza. Ona nie była bestią. Ona była pomysł na życie, terror, który rozprzestrzeniał się jak niewidzialna choroba. Szamani próbowali zapieczętować ją ziołami, modlitwami i magicznymi tatuażami. Zdesperowani wojownicy spalili własne wioski, wierząc, że ona mieszka w murach. Ale nic nie działało. Dlaczego zmory nie można było dotknąć? A najstraszniejsza rzecz. Atakowała tylko w nocy. Opuścił wioskę dopiero wtedy, gdy ostatni jej mieszkaniec stracił już rozum. Bogowie, zdając sobie sprawę z tego, co się dzieje, zwrócili wzrok ku światu podziemnemu. A tam, przy trzeciej bramie, był pękacz, cienka, prawie niewidoczna szczelina, z której jednak sączyła się ciemność. Weles, osłabiony wiekami izolacji, poczuł ból. Ale było już za późno. Zmora była na świecie. I była głodna. A o czym jeszcze nikt nie wiedział, jest to, że ona po prostu byłaby pierwsza. Smok, smok i królestwo w popiołach. Gdy zmora szerzyło strach poprzez sny żyjących, wielu myślało, że to najgorsze, co mogło się zdarzyć. Ale zmora była po prostu cień poprzedzający ogień. Prawdziwy terror miał dopiero się ujawnić i miał nadejść z głębi ziemi, spowity dymem, sadzą i nienawiścią. Jego imię brzmiało Smok. Starożytny smok. Pożeracz królestw. Bestia, która obróciła nadzieję w popół. Smok nie był zwykłym smokiem. Nie miało kolorowych skrzydeł ani błyszczących łusek. Jego kości zdawały się być odlane ze skały wulkanicznej, a jego łuski były czarne jak bezksiężycowa noc. Gdy się poruszył, ziemia się zatrzasła. Gdy oddychał, drzewa uschły. A gdy otworzył paszczę, to nie był ogień, który się wydostał, to było gorąco podziemi. Żywy, głodny, przeklęty ogień. Mówią, że spał przez tysiąclecia, pogrzebany pod zapomnianym pasmem górskim. Ale po ucieczce zmory foki zaczęły słabnąć. Smok zgodził się. Pierwszym znakiem, że się obudził, było gorący wiatr, nadchodzący ze wschodu. Potem nadszedł zaciemnione niebo nawet w biały dzień. A potem absolutna cisza. Żaden ptak. Żadne zwierzę. Żadna żywa dusza nie odważyła się wydać dźwięku. Pewnego szarego poranka mieszkańcy Królestwa Lędowalia w oddali zobaczyli eksplozję góry. Strumień ognia przeciął niebo niczym płonąca włócznia, a z wnętrza krateru pojawił się. Smok ruszył naprzód z wściekłością, nie z zemsty, nie z głodu, ale z instynkt dominacji. Świat, który zapomniał o bestiach, który odważył się rozkwitnąć w pokoju, będzie musiał teraz pokłonić się przed ich rykiem. Ludzkie środki obrony były bezużyteczne. Włócznie złamały się, zanim dotknęły jego skóry. Strzały w powietrzu zamieniły się w popół. Czarodzieje, czarownice, mnisi, wszyscy byli rozrywani na kawałki jednym machnięciem skrzydła.
W siedem dni trzy królestwa przestały istnieć. Zamki rozpadały się. Całe miasta zamieniały się w stosy węgla. Rzeki wyparowały. Słońce zdawało się znikać. Smok nie tylko zniszczył, on wymazany. Bogowie obserwowali to w milczeniu. Perun, władca niebios, chciał interweniować. Ale Weles go ostrzegł. Smok nie jest jak inne bestie. Nosi w sobie nienawiść tysiąca zapieczętowanych epok. Jego ogień nie jest tylko fizyczny. Pochłania wiarę, odwagę, a nawet pamięć o tym, co istniało. A jednak ludzie się modlili. Wołali do niebios. I na moment pojawiła się nadzieja. Nieznany wojownik z zaczarowaną włócznią stanął naprzeciw smoka u podnóża góry zwanej Krak. Bitwa była zacięta. Ziemia się trzęsła. Niebo pękało. Ale na koniec smok nie spadł. Cofnął się. Nie ze strachu, ale strategia. Jak okrutny generał, potrafił czekać. Ponieważ wiedział, że im więcej strachu będzie szerzył, tym słabszy stanie się świat. Od tego czasu nazwa smok nie można tego mówić na próżno. Na wsiach nazywa się to ciemność, co tłumi światło lub po prostu on. A starsi mówią prostą prawdę. Zmora nauczyła nas bać się snów. Mas smok nauczył nas bać się świtu. Sąd Peruna, wojna niebiańska. Przez długi czas bogowie obserwowali rozprzestrzeniający się chaos. Widzieli, jak zmora pożera zdrowie psychiczne śmiertelników. Widzieli, jak smok zamieniał lasy w popół, a królestwa w ruiny. A jednak czekałem. Być może wierzyli, że ludzie nauczą się przetrwać. Być może bali się skutków swojej interwencji. Ale prawda była prostsza. Nawet bogowie zwątpili w swoją siłę w obliczu tego, co przypieczętowali. Jednakże Perun, bóg piorunów, nie został zmuszony do obserwowania tego Boga. Był ramieniem boskiej sprawiedliwości, obrońcą niebios, młotem porządku. Gdy wrzawa ludzi dotarła na szczyt drzewo świata, drzewo świata, podjął decyzję, która zmieniła wszystko. Dość ciszy. Oświadczył. Koniec ze strachem. Jeśli chaos będzie chodził swobodnie, niebiosa muszą maszerować po ziemi. Perun zstąpił z chmur w swojej złotej zbroi, wykutej błyskawicami i dzierżąc swój miecz. Święty topór, ten sekera nieba, który jednym ciosem rozłupał góry. Towarzyszyły temu grzmoty, porywisty wiatr i chmury tak gęste, że zasłaniały słońce przez trzy dni. Ich cel, góra Kraka, gdzie smok założył swój nowy dom, spowita ogniem i ciemnością. To właśnie tam zaczęło się wojna niebiańska. Pierwsze starcie Peruna ze smokiem miało miejsce sejsmiczne. Niebo się zatrzasło. Ziemia pękła. Drzewa uginały się jak trawa, a rzeki zaczęły oddalać się, próbując uciec. Smok uwolnił swój czarny płomień, ale Perun przeciąć na pół swoim toporem.
Perun rzucił piorunem, ale smok połknąłem je rykiem, który burzy mury oddalone o wiele kilometrów. Podczas trzy noce i trzy dni walczyli. Żadnego odpoczynku. Nie ma rozejmu. Z każdym uderzeniem gasła jedna gwiazda. Z każdym rykiem rodził się grzmot. Ale czego Perun się nie spodziewał? To było tu inne bestie, budził się odgłos bitwy. Brama Weles, już pęknięta po ucieczce z mory, ustąpił trochę bardziej. I stamtąd wyszli mniejsze stworzenia, ale równie zabójcze jak wilkolaki, wilki, które chodzą jak ludzie i krzyczą jak dzieci. Dusiołek, duchy, które duszą żywych podczas snu. Południcas, wiejskie dziewczęta, które w samo południe ciągną robotników w zapomnienie. Podczas gdy Perun samotnie stawiał czoła smokowi, świat wpadł w panikę. Wtedy topór Peruna został ostatecznie unicestwiony uderzyć smoka w klatkę piersiową. Uderzenie było tak potężne, że góra pękła, a smok wyrzucił go w niebo niczym spadającą gwiazdę. Ale smok nie umarł. Trafiony tak. Ranny tak. Ale on został wycofany. Wrócił do głębin. Czekał. A Perun również nie wyszedł z tego bez szwanku. Jego prawa ręka, którą dzierżył siekierę, była sparaliżowana. Jego twarz zbladła. A twój głos milczał przez sto lat. Wtedy bogowie zrozumieli to, co zaprzeczali przez stulecia. Nawet najwięksi z nich nie byli w stanie zniszczyć tego, co świat stworzył przed nastaniem porządku. A wojna niebiańska nie przyniosła zwycięstwa. Tylko nowa równowaga terroru. Od tego dnia Perun powrócił do nieba. Ale już nie zszedł na ziemię. Nie z dumy. Ale ponieważ nawet on wiedział. Są bitwy, które nie kończą się chwałą. Po prostu ciszą. Klątwa Czarnoboga, cień się rozszerza. Podczas gdy bogowie ubolewali nad stanem świata, a Perun siedział cicho w niebiosach, zraniony i upokorzony, pojawiła się inna obecność, uśmiechnij się w ciemności. Jego imię brzmiało Czarnobóg. Bóg ciemności. Władca pecha. Patron rozpaczy i mrocznych decyzji. W przeciwieństwie do innych bogów, Czarnobóg nie bałem się chaosu. Został w nim sfałszowany. Ze swojej fortecy z czarnego kamienia i wiecznej mgły obserwował, jak świat powoli się rozpada. Każde stworzenie, które uciekło z podziemi, każde miasto, które spłonęło, każda dusza skażona strachem. Był to kolejny krok w jego drodze do doskonałości. To, co inni nazywają końcem. Nazwę to start. Tak myślał Czarnobóg. I w jego mrocznym umyśle zrodził się plan.
Jeśli bogowie nie udało się zniszczyć bestii, to może on mógłby ich użyć. Poprowadź ich. Oswoić ich. Zrób je arma ciemności, nie kończąc świata. Gdyby nie odmień to na swój obraz. Stąpił na świat, nie czyniąc żadnego hałasu. Przeszedł przez zatrute doliny, przeszedł przez żywe cmentarze. A potem dotarł do bram Welesu, teraz popękanego, kruchego, jak blizny, które nigdy się nie zagoiły. Weles próbował go powstrzymać, ale był zbyt słaby. Pieczęć, którą trzymał, rozpuściła się niczym piasek między jego palcami. Czarnobóg przekroczył granicę. A w ciemnych komnatach podziemi znalazł to, czego bogowie tak bardzo się bali. Jak zapomniane bestie, śpiący, głodny, zdeformowany przez czas. Szeptem zaproponował im sojusz. Gestem obiecał wolność. Na chwilę stworzenia słyszałem go. Niektórzy nawet poruszali się tak, jakby rozpoznawali w nim swojego pana. Mas Czarnobog popełnił błąd, że wszyscy arogancy ludzie popełniają. Uważał, że potrafi kontrolować to, co narodziło się jako nieposkromione. Pierwszym, który go zdradził, był Zmora, który pojawił się jego boku tylko po to, by pochłonąć wspomnienia jego ludzkiej armii. Potem nadszedł Skarnyki, bestie z metalu i błota, które ignorowały jego rozkazy i pożerały posłańców ciemności. I na koniec smok. Smok nie pochylił głowy. Nie uklęknął. Pluć czarnym ogniem ponad ołtarzami Czarnoboga i ruszył w stronę murów samego Boga. Czarnobog próbował ich przekląć. Próbował zapieczętować je własną ciemnością. Ale zapomniał, że te stworzenia nie mają duszy. A co nie ma duszy, nie może zostać uszkodzony. Ostatecznie świątynię Czarnoboga przejęły bestie. Stopiły się witraże, które ukazywały jego wspaniałość. Wasi księża oszaleli. I on zniknął. Niektórzy twierdzą, że przetrwało, ukryte w najgłębszych cieniach świata. Inni, którzy byli pożarty własną mocą, którą próbował kontrolować. Ale najstarsi mówią, że w nocy nowiu wciąż szepcze, szukając ktoś na tyle głupi, że powtarza ten sam błąd. Od tego czasu stało się jasne. Te bestie nie należą do nikogo. Nawet nie w świetle. Nawet nie do ciemności. Są tym, co pozostało ze świata przed dokonaniem wyboru. Przed moralnością. Przed bogami. A teraz? Były wolne. Ostatnia pieczęć i milczenie bogów. Świat stanął na kolanach. Zmora wpędziła całe kontynenty w delirium i szaleństwo. Smok spał pod popiołem miast, które zniszczył, czekając. Zapomniane bestie swobodnie przechadzały się wśród żywych, ani niewidziane, ani nierozumiane, tylko odczuwane. Wiara w słowiańskie bóstwa zaczęła zanikać. Ludzie nie modlili się już o zbawienie, ale o zapomnienie. A bogowie? Zapadła cisza.
Weles był zbyt ranny, by powstrzymać zło, które wymknęło mu się spod kontroli. Perun, choć wciąż potężny, stał się odległym obserwatorem. Chernobog zniknął, pochłonięty przez własną ambicję. Nawet mniejsi bogowie, którzy kiedyś kierowali wiatrem, uprawami i rzekami, wycofał się do nietykalnych królestw. Było tak, jakby samo niebo się poddało. Ale jeden nadal pozostał. Mokosz. Matka Ziemia. Bogini płodności, ochrony i życia. Ona nie była wojowniczką. Nie nosił broni i nie miotał piorunów. Ale jego moc była w korzenie, nie krew, który biegnie pod ziemią. Ona była świat sam w sobie, w najczystszej istocie. Mokosz zobaczył to, czego inni bogowie nie mogli dostrzec. Zwierzęta nie szukały zniszczenia ze złej woli. Oni po prostu istniał, jak trzęsienia ziemi, jak wulkany, jak pogoda. Rzeczy, których nie da się zniszczyć, można je jedynie zrozumieć albo wyizolować. A potem podjęła decyzję bez precedensu. Jeśli pochodzą z czasów przed czasem. A potem pozwól, aby czas pochłonął je ponownie. W najdłuższą noc w roku, gdy niebo pokrywała pojedyncza, ciemna gwiazda, Mokosz zebrał resztki energii. Ona podróżował sam do zniszczonych bram Weles. Przekroczył szlak zniszczenia, który pozostawił smok. Szeptał pośród wiatrów skażonych zmorą. I powoli zszyła rzeczywistość na nowo. Ona stworzyła nowa pieczęć. Ale nie tak jak inni. Nie z kamienia, ani nie z zaklęcia. Ta pieczęć została utkana same pory roku, z cykl natury, z upływ czasu. Ona nie trzymał bestii w jednym miejscu. Ona ich złapała w stanie. Teraz mogli się tylko manifestować, gdy świat zapomniał o jego istnieniu. Kiedy ludzie przestali opowiadać historie, bać się imion, pamiętać o okropnościach. Spaliby w zapomnieniu. I tak oto Mokosz zniknął. Mówią, że oddał część siebie, aby zapieczętować świat. Inni mówią, że ziemia jest twoim nowym ciałem. Ale pewne jest to, że bogowie nigdy więcej o tym nie wspomnieli. Świat zaczął się od nowa, jak to zawsze bywa. Wsie zostały odbudowane. Lasy odrosły. Dzieci znów zaczęły marzyć bez strachu. Ale co jakiś czas ktoś przysięga, że słyszał szept ze wschodu. Dźwięk, który nie pochodzi od wiatru. Pukanie do skały. Koszmar bez przyczyny. Gorąco wyłaniające się ze środka śniegu. A najstarsi mówią. Bestie nie zostały pokonane. Oni po prostu czekać. Oby świat znów zapomniał. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to nosisz w sobie cząstkę tej historii. I podczas gdy cię ktoś pamięta, bestie będą spać dalej. Więc podziel się. Napisz w komentarzu, które z tych stworzeń przerażało cię najbardziej. To jest jasne, zasubskrybuj kanał, ponieważ jest wiele innych legend, potworów i bogów czekających na odkrycie. Do zobaczenia w następnej historii. I uważaj na wiatr wschodni.